Witam Was serdecznie, kochani. Dziś znów pada śnieg. Tak, 2 dni czy 3 dni nie padało. Znowu dopada świeżego puchu, znowu będzie czysto, biało, ale znów chyba trzeba będzie odśnieżać. A ja przychodzę do Was z ostatnim katalogiem tego roku, z katalogiem 18, katalogiem pełnym już prezentowych propozycji, prezentowych zestawów, więc nie zwlekając zaczynam przegląd. Katalog zaczyna się przypomnieniem dla tych z Was, które robiły wczoraj zamówienie w poprzednim katalogu, w katalogu 17 za co najmniej 69 zł. Można zakupić w tym katalogu właśnie nową wodę Lucia Sparkling z Fantasy. To jest nowy zapach. Kiedyś był podobny Lucia Sparkling, teraz ten jest troszeczkę, widzę, chyba delikatniejszy, bo tamten był bardziej taki fioletowo-granatowy woda, a ta jest bardzo delikatnie fioletowa. No i ciekawe akordy tego zapachu. W nucie głowy karambola akord mrożonej żurawiny i Paradise. W nucie serca jest akord śniegu, cokolwiek to oznacza, gardenia i jaśmin. I nuta głębi to białe drzewo sandałowe, białe drzewo cedrowe, drzewo sandałowe i nuty mleczne. Też jeszcze się z nutami mlecznymi nie zetknęłam, no ale może. Jest wkładeczka zapachowa, można sobie sprawdzić. Na tej wkładeczce dla mnie to taki bardzo delikatny zapach, lekko pudrowy, ale taki orzeźwiający mimo wszystko. Cena tej wody to 45 zł, więc jeżeli ktoś z Was chciałby wypróbować sobie, niezbyt droga. To też jest woda delikatna, więc to nie będzie, to jest woda toaletowa, więc to nie jest woda perfumowana, więc zapach też będzie delikatniejszy. Zaraz na następnej stronie znowu oferta wiązana. Jeżeli w tym katalogu wydamy 69 zł, to można kupić taki zestaw kolczyków. Te kolczyki widziałam już na innych filmikach prezentowane. Bardzo porządna jakość, bardzo porządnie zrobione. No i te kolczyki zawsze z Oriflame mają to do siebie, mam sporo biżuterii Oriflame'owej, że ona nie śniedzieje, nie rdzewieje, nie zmienia się kolor. Naprawdę porządne wykonanie. Także jeżeli ktoś z Was chciałby sobie sprezentować za 30 zł, wydając z tego katalogu 70 zł na inne produkty, tutaj modelka prezentuje, jak te kolczyki mniej więcej wyglądają. Na uszach nie są za duże, te jedne są troszkę bardziej ozdobne, z jakimiś, powiedzmy, nie wiem, rodzajem cyrkonii sztucznych, coś takiego.
To z takich pierwszych stron. Zaraz na następnych stronach przeróżne właśnie propozycje zestawów prezentowych, między innymi zestaw z wodą Poses, woda i dezodorant perfumowany, woda szyprowo-owocowa, bardzo ciekawy zapach. Już nie wiem, na której ręce to próbowałam, chyba na tej. W pierwszym odczuciu dość ostra jak dla mnie, ale później te nuty głowy i serca, te nuty serca, które się uwydatniają, są bardzo, bardzo przyjemne. Te z Was, które znają, no i sama buteleczka, to też sama zakrętka jest piękna, więc też można się pokusić. Zestaw kosztuje 100 zł, a osobno te produkty, no to sam perfum kosztuje 96 zł i dezodorant 28 w cenach promocyjnych. Na następnej stronie zestaw męski Glacier, tym razem z dezodorantem w kuleczce za 60 zł cały zestaw. Wiem, że też niektóre z Was kupują. I tu coś, co chciałam Wam z kolei też pokazać, jest na następnej stronie. Można z tego zrobić zestaw, chociaż jest to zaprezentowane w dwóch osobnych cenach. Z serii Novage kapsułki ujędrniająco regenerujące i maseczka na noc regenerująco odbudowywująca. Oba te produkty mam. Ta maseczka jest dodatkowo też jeszcze w pudełeczku. Ja mam maseczkę jeszcze kiedyś kupioną bez pudełeczka. Maseczka, zapach jest prawie że niewyczuwalny, taki delikatny, kosmetyczny. Maseczka bardzo dobra na noc, można ją stosować na całą pielęgnację nocną, czyli na krem nocny, ostatnią warstwę, że tak powiem, nocnego zabezpieczenia. Nakładamy jeszcze tą maseczkę, zostawiamy ją na noc w takiej warstwie, jakiej Ci wygodnie i nic więcej z tym nie musisz robić. Natomiast drugą opcją, i ta maseczka kosztuje 55 zł, natomiast drugą opcją są kapsułki, które już Wam wielokrotnie prezentowałam, takie złote rybeczki z 6 drogocennymi olejkami, które mają za zadanie zregenerować naszą twarz, wzbogacić. Jedna taka kapsułka starczy i na dekolt, i na szyję, ale jeżeli będziesz używała tylko na twarz, no to starczy Ci na więcej razy. To jest 30 kapsułek i te kapsułki kosztują 76 zł. To jest strona, momencik, strona 30, strona 13 w katalogu. Następne produkty to, które Wam chciałam też zaproponować jako prezenciki, to z kolei właśnie zestaw, o tym już też mówiłam w poprzednim katalogu, bo one były zestaw 3 kremików o zapachu różnych herbat białej, czarnej i zielonej. Wszystkie 3 kremiki mają pojemność 90 ml, czyli każdy 30 ml. Taki malusieńki drobiazg, dobry dla torebki, do torebki.
Można sobie zapakować. Z propozycji, które jeszcze warte są uwagi, mówiłam o tym ostatnio przy okazji mojego pierwszego zamówienia z 17 katalogu. To są produkty dla dzieci, ale myślę, że nie tylko. Myślę, że więcej z Was się skusi. O zapachu mandarynki i pierniczków. Ja właśnie dlatego, że koleżanka zamawiała mgiełkę, cały ten zestaw dla dzieci, a na wizji wypróbowywałam mgiełkę. Ja tą mgiełkę sobie już też kupiłam, ona kosztuje 20 zł. Stwierdziłam, że przyjemnie będzie nią spryskać, jeżeli nawet nie siebie, to jakieś poduszki, koce, firany, nie wiem, zasłony, coś, na czym ten zapach się utrzyma i będzie fajnie pachniało też w domu. Do tego jest jeszcze żel pod prysznic 21 zł do mycia ciała i włosów dla dzieci i mydełko w cenie 7,50. Kolejny produkt, który tu chciałam Wam zaproponować, też to jest jako nowość, taka edycja limitowana znanych kosmetyków z Oriflame Milk and Honey. Tym razem jest wersja w takim bardzo świątecznym, błyszczącym opakowaniu. Te kremy z reguły są właśnie białe, biała ta kula i nakrętka też jest biała. Tu jest kula taka w takim ciepłym złocie. Gold Classic Grace, tak się to nazywa. Można sobie kupić wszystkie, a można też zrobić taki zestaw, jest proponowany z dwoma małymi ręczniczkami do twarzy. Te ręczniczki to 30 na 30, takie małe ręczniczki używane tylko do twarzy. Same ręczniczki 33 zł, krem do rąk i ciała 20 zł i mydło do rąk i też całego ciała w płynie za złoty 25. No i lecimy dalej, żeby mi starczyło czasu. Oczywiście propozycja nie tylko dla młodych ludzi, ale dla każdego. Strona 49 to są produkty z serii Want. Tym razem w promocji, one są teoretycznie dedykowane dla młodych cer, ale ja przez lato wypróbowywałam kilka tych produktów, akurat właśnie te, które tu są proponowane. Przynajmniej dwa, dwóch jeszcze nie zdążyłam odpakować. No i też Wam je chcę zaproponować, bo na przykład jest propozycja zestawu takiego, kremik pod oczy i maseczka na noc. Maseczka jest odżywiająca skórę, też bardzo dobra. Maseczka sama w sobie wygląda w ten sposób. O, to jest taki zestawik. Można sobie kupić go, czy komuś sprezentować w cenie 80 zł.
To są produkty wegańskie dla fanów też takiego właśnie, takich kosmetyków, które nie zawierają w sobie żadnych produktów odzwierzęcych. Ten kremik pod oczy stosowałam przez całe lato, ze względu też na te kuleczki chłodzące, które są tu przy aplikatorze. No i kremik, jeżeli się go dopiero przekręci tą górną część, to z niego można cokolwiek wydobyć. Po zamknięciu w drugą stronę nic się nie wydobywa, więc nie ma najmniejszej opcji, że ktoś przypadkowo naciśnie i kremik się wydobędzie. A kremik ma taką wdzięczną nazwę 8 godzin snu, więc z tym aplikatorem to warto. Na drugiej stronie są zaproponowane jeszcze dwa produkty, które też mogą tych z Was zainteresować, szczególnie krem Bomba Wodna. Używałam całe lato, w tej chwili sobie właśnie stoi, bo jest szczelnie zamknięty, w sensie nie dostaje się do niego powietrze. I ten kremik kosztuje 52 zł. Kremik bardzo, bardzo intensywnie nawilżający. On jest, Wam pokażę, taki delikatnie seledynowy. Rozprowadza się prawie że natychmiast. Jeżeli któreś z Was mają cery suche albo Waszej skórze ewidentnie też przeszkadza ogrzewanie, centralnego ogrzewania, mróz, wiatr, to co się teraz dzieje na dworze i wewnątrz naszych domów, to ten krem polecam Wam szczególnej uwadze Waszej. I także jeszcze jeden produkt, który tu jest zaprezentowany z serii Want. Serum mocno nawilżające i pobudzające produkcję kolagenu. Jest w nim zawarty olejek z alg z omega-9 oraz olejek rozświetlający. Ten olejek to w cenie 73 zł jest w takim kartoniku i po wyciągnięciu wydaje się przeźroczysty, tak? Nic nie widać. Natomiast po wstrząśnięciu, oj, zostało mi się tu, zobaczcie, dno jest złote. No i tą złotą część należałoby właśnie porządnie wymieszać. Ciężko jakoś, długo już leżał, 2 miesiące i się zastał. Im bardziej jest mieszany, tym bardziej ten olejek nabiera złotego blasku. To serum jest właśnie w formie takiego olejku, takiej pipetki, bardzo, bardzo wodnitej. A nie wiem, czy to tu będzie widać, praktycznie od razu spływa mi po dłoni. No i też wchłania się bardzo szybko. Zapach bardzo, bardzo delikatny. Wszystkie te kosmetyki Want mają takie bardzo delikatne zapachy. Mi one akurat bardzo pasują, bo to dla mnie takie zapachy roślinne, delikatne, naturalne.
Kolejna propozycja dla fanek miodków przeróżnych, oriflamowych naszych. Kolekcja już jest dość spora. Można zakupić w formie prezentowej za 40 zł zestaw trzech miodków w pudełku. To jest miodek o zapachu zielonego jabłuszka, czarnej porzeczki i naturalny. Ale także można zakupić któreś z tych trzech miodków, albo jeden, albo dwa, albo trzy i w zależności od tego, czy kupicie jeden, czy dwa, na przykład cena się zmienia. Przy zakupie dwóch cena jest tylko 10 zł za jeden z nich i można zakupić malinowy z marakują albo z... czym to tu jeszcze jest? Też z czarną porzeczką, który jest też w tym pudełku. Wszystkie miodki mają swoje właściwości, koją, zmiękczają skórę i dodatkowo odżywiają tym ekstraktem roślinnym, który akurat jest zawarty w danej opcji. Kolejną moją propozycją dla cery już bardziej dojrzałej, czyli powiedziałabym 40+, to są kremy Royal Velvet. Ja już te kremy też przez całe lato Wam prezentowałam. Przypomnę znowu jeden z nich, tu krem nocny, który akurat teraz używam. To są kremy z wyciągiem z czarnego irysa. Kremy, mimo że krem nocny, ale on wcale nie jest mocny, no, gęsty. <laughs> Zobaczcie, ma bardzo delikatną formułę. Mi on bardzo pasuje, nie naciąga skóry właśnie przy rozsmarowywaniu. Wchłania się prawie że natychmiast, bardzo szybko. I to jest krem ujędrniający. Moment, bo tu jest zestaw, można kupić cały zestaw. Wtedy ten zestaw będzie kosztował 80 zł. I to będzie krem ujędrniający na noc z SPF-em 15, a także regenerujący krem na noc. I wtedy każdy ten krem jest jakby za 40 zł w tym zestawie. Natomiast kupując je oddzielnie, za każdy w promocyjnej cenie trzeba zapłacić 53 zł. No i kolejna rzecz, tym razem jeszcze chciałam Wam zaprezentować coś do niższej części naszej twarzy, czyli do dekoltu. To jest serum, które ja już też używam całe lato za 68 zł. Serum serii Novage. Taka tubeczka. To jest strona 74. Wygląda to w ten sposób. Pojemność 75 ml i to jest serum do twarzy, do szyi, do twarzy, która jest poniżej naszej twarzy, czyli do szyi i dekoltu. To serum też ma bardzo, bardzo delikatną formułę, taką półprzeźroczystą, lekko żelową. Wchłania się też prawie że natychmiast. No i zachęcam Was też do tego, żeby właśnie teraz w tym sezonie zimowym, w sezonie, kiedy być może w okresie świątecznym będziesz miała troszkę więcej czasu dla siebie żeby troszeczkę rozpieścić też tą część naszego ciała, która bardzo rzadko jest dobrze nawilżona, odżywiona, bo po prostu zapominamy o niej, nie chce nam się rano z reguły, tylko szybko, szybko śpieszymy się i zapominamy o tym. A warto, jeżeli nie do całodziennej pielęgnacji, bo można to stosować rano i wieczorem, to przynajmniej na wieczór zachęcam Was do tego, żebyście wzbogaciły Waszą rytuał pielęgnacyjny właśnie o to serum do szyi i dekoltu. Może to też być dobrym prezentem dla Waszych mam, koleżanek, kuzynek, nie wiem, kogo tam chcecie obdarowywać. Ciekawą też formą, żeby sprezentować komuś coś z kosmetyków, są na stronie 99 seria Swedish Spa. To jest seria właśnie taka z naturalnych alg, z odżywczymi różnymi produktami, minerałami z okolic Norwegii. I szczególnej uwadze chciałam podać wasz za 20 zł, plącze mi się język, za 20 zł maseczkę do rąk. To jest w tej chwili właśnie nie mam, nie znalazłam tej maseczki, widocznie już mi się wszystkie wykorzystały albo wysprzedały, względnie wyprezentowały. Maseczka jest w formie kremu. Maseczkę najlepiej właśnie nakładać na noc grubszą warstwą. Jeżeli macie bardzo suche i spękane dłonie, no to można jeszcze na to nałożyć jakieś rękawiczki bawełniane, ale sama w sobie ma bardzo dobre właściwości właśnie odżywiające, nawilżające. No i to tyle. Też dla tych z Was, bo wiem, że jest część moich klientek, koleżanek, które uwielbiają ten zapach męski na swoich mężczyznach, czyli Ascendant Intense, orientalno-korzenny za 60 zł, więc cena też bardzo dobra, bo to jest woda perfumowana. Taka czerwona, więc zapach intensywny, zapach ognisty, ciepły. Pamiętajcie też, że właśnie te wszystkie zapachy, buteleczki, flakony, w których są zapachy, też nam już coś o tym zapachu mówią. Jeżeli właśnie jest kolor intensywny, czerwony, pomarańczowy, to zapach na pewno będzie głębszy, ognisty, taki bardziej intensywny. Natomiast wszelkie z kolei zapachy, które są, wody, które są delikatne, przeźroczyste, to też ten zapach mniej więcej taki będzie. No i dla fanów zapachów różanych z kolei na stronie 141 jest do zakupienia możliwość zestawu Volare Moments.
Dezodorant w kuleczce i woda perfumowana. Perfumowana? Tak, perfumowana. Woda perfumowana. Flakonik w formie takiej rozkwitłej róży. I cały ten zestaw właśnie za 50 zł, a samą wodę za 46 zł, jeżeli ktoś nie chciałby dezodorantu w kuleczce. Ale myślę, że opłaca się cały zestaw. No i coś, co jest tu nowością, jeżeli chodzi o kosmetyki kolorowe. Tych jeszcze nie mam, ale myślę, że zamówię coś z tego. I to jest strona 152, 153. To są dwie takie kredeczki dwukolorowe. Jedna to jest opcja po tej stronie bardziej fiolety, ciemniejszy i jaśniejszy. I ta strona taki intensywniejszy granat i jasno-niebieski. I teraz właśnie to są kredki, których w tej niebieskiej opcji wersja, część ciemniejsza kredki jest z połyskującymi drobinkami, część jasna jest matowa. We fiolecie jest odwrotnie, część ciemna jest matowa, część jasna jest połyskującymi drobinkami. Więc na to też warto zwrócić uwagę. Te kredeczki są w cenie 15 zł. No i teraz <laughs> lakiery jeszcze do paznokci D1 Color. Akurat się błąd, chochlik drukarski. <laughs> Mamy tu, że cena jest 0 zł. No niestety. Gdzieś tam już zostało sprawdzone, że te lakiery kosztują w cenie 13 zł bodajże, o ile pamiętam. Piękne też takie zimowe kolorki. Wszystkie mają lekkie drobinki takie błyszczące, więc jeżeli jesteście zainteresowane właśnie teraz na wersji zimowej zrobić sobie taki makijaż lekko połyskujący, zimowy, krystaliczny, no to myślę, że to jest dobra opcja. No i teraz jeszcze parę kosmetyków właśnie też do makijażu. Jak zwykle znów jest też, i to Wam też chcę polecić, za 45 zł. To są podkłady w takim sztyfciku. Jedyne w Oriflame, mój już jest nieco zużyty, już na wykończeniu. Jak widzicie, już sobie wybieram go palcem, bo naprawdę szkoda mi wyrzucać nie do końca zużytego. I te sztyfciki są bardzo mocno kryjące. Ja już Wam kilkakrotnie chyba pokazywałam, że mam tutaj na dole policzka takie przebarwienie jeszcze z bardzo, bardzo dawnych lat przy złym oczyszczaniu skóry. Sama sobie na to zapracowałam. No i to jest właściwie jedyny podkład, który bardzo dobrze mi to przebarwienie zakrywa. Jak tak też czasami różne inne okresowe niedoskonałości mojej skóry. Z tego, co gdzieś tam czytałam na różnych komentarzach, to czasem też dziewczyny chwalą się, że przynajmniej nie takie intensywne, małe, ale nawet tatuaże można tym zakryć. Na następnych stronach jeszcze chciałam Wam polecić Kredki, z których też jedną tu mam już zakupioną. To była nowość w poprzednim katalogu. W cenie te kredki są cienie w kredce 28 zł, to jest strona 171. Tu są zaprezentowane jako kredka, tu są zaprezentowane na modelce, jak też te cienie wyglądają. Cienie są holograficzne. Ja mam ten z fioletową końcóweczką, jeszcze jest z końcówką bodajże niebieską chyba i taką brązową, złocistą. No i wygląda ten cień tak, wydaje się biały. Natomiast na ręce, na oku, zobaczcie, jest opalizujący taki w róż wpadający. Piękny. Wypróbowałam go już też na powiekach, w zależności od intensywności namalowania, no to można całą powiekę tym pokryć albo jakąś część, ale naprawdę rewelacyjny blask jak na tą zimę. Można zbudować sobie świetny makijaż, tak jak na przykład tu modelka zaprezentowała chyba dwa przynajmniej użycia, dwa kolorki z tych cieni. No i też jeszcze chciałam Wam, no uciekł mi, o właśnie, coś, co też wiele z Was lubi, wiele z Was bardzo szuka tych tuszów do rzęs, tusze do rzęs, przepraszam, tusze do brwi, tusze do brwi. Znowu się pojawiły w cenie 19 zł, trzy kolorki do wyboru. Ja mam ten średni. Wygląda to w ten sposób, taki mały. Dla tych z Was, które jeszcze nie wiedziały, szczoteczka jest bardzo mała i jak dla mnie, dla moich brwi idealna, żeby właśnie i rozczesać, jednocześnie koloru więcej im nadać, więcej głębi, więc to też polecam Waszej uwadze. No i tu jeszcze chyba tak, ostatnia strona. Jeżeli na jakiekolwiek produkty z makijażu ze strony 164, 167 wydacie, jakikolwiek produkt kupicie po prostu do makijażu, to z kolei produkt z serii Duologi do włosów, produkt, który ma 10 zalet, jak tu zapowiadają, zamiast za 20, za 30 zł będzie można kupić za 20 zł. I to jest ostatnia strona, okładka 179 zł, okładka wewnętrzna. Ten spray ma wiele zastosowań, między innymi właśnie naprawia i regeneruje zniszczone włosy, kontroluje puszenie się, zwiększa ich blask, nadaje włosom połysk i jedwabistość, pomaga chronić włosy farbowane, ułatwia rozczesywanie, zapobiega rozdwajaniu końcówek, ma właściwości termoochronne, wzmacnia włosy, sprawia, że fryzura zachowuje objętość i ma trwały, delikatny zapach do 24 godzin. Więc jeżeli Myślę, że warto zaopatrzyć się też w taki produkt, <laughs> szczególnie dla tych z Was, które właśnie lubią szybko, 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 żeby było szybko, jeszcze raz szybko, to ten produkt, który zawiera w sobie tyle przeróżnych właściwości, myślę, że warto za te 20 zł kupić, a myślę, że coś z produktów makijażowych znajdziecie. No i oczywiście na ostatniej stronie, ciągle w ostatnim czasie jest w promocji nasz, o, koty mi tu szaleją, może słychać, gonią się <laughs> jeden drugiego. Jest nasz kultowy już tusz Wonderlash, tym razem w cenie 15 zł. Myślę, że warto się w niego zaopatrzyć. To też na ten czas już właśnie takiego świętowania naszego. Bardzo dużo opinii ma ten tusz, że jest bestsellerem, że jest najlepszy, że zarówno dla rzęs krótkich, jak i rzęs długich, rzęs gęściejszych, jak i rzęs, które no nie zachwycają może swoją gęstością swoje właścicielki, to ten tusz jest idealny. Także zapraszam Was do składania zamówień właśnie z tego katalogu numer 18. Dziękuję tym wszystkim, którzy polubili moje filmiki. Zapraszam znów, poproszę o łapki w górę, jeżeli Wam ten filmik się podobał, jeżeli cokolwiek Wam dają te moje pogaduchy właśnie nad kolejnymi katalogami. No i zapraszam też do subskrypcji, jeżeli chcesz być na bieżąco. Dziękuję Wam za uwagę i trzymajcie się ciepło w ten zimowy, znowu śnieżący poranek. Południe.